Dzień dobry, z tej strony Bananek MERIP, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam trzy gry, takie malutkie. I to będą gry typu draw, czyli rysowanie. Pierwsza gra, tu widzicie, i musimy rysować własną drużynę. Na przykład patrzcie, o to takie coś rysuję, to się takie ludziki wyświetlają, a muszę wyciszyć. <clears throat> Albo takie coś, to będą łucznicy, jak widać. Tu jest dużo, dużo takich można rzeczy narysować. Fajna gra. Ale żeby nie było, to pokażę Wam więcej rzeczy. O, fajnie. Kto uwielbia reklamy? No chyba nikt. Dobra, chociaż to nie była reklama, którą będę musiał cenzurować. Tak jak to było w pierwszym odcinku. Dobra. Dobra, teraz spróbuję na przykład coś takiego i tak i widzicie, ludzie na koniach idą. To też jest fajne. Można różne... A znacie coś takiego na Google? Było taki kotek, który jak się rysowało, to zaklęcia wytwarzał. To jest trochę podobne, tylko że tu się wytwarza ludzików. O, pięknie. Jeszcze do sklepu Play mnie przeteleportowało. Jakby tego było mało. Ej, zrobię coś takiego. Patrz, jakie duże. No. Chyba to są najsilniejsze, są największe. Zaraz przejdziemy do następnej gry, bo te odcinki nie będą długie. Tutaj jeszcze puszczę. Dobra. Znowu mnie przeteleportowało. Dobra, dobra, cięcie. Okej, następna gra się odpaliła. I tutaj rysujemy i walczymy. Ta gra polega na tym, że musimy wycelować włócznią ludzika. Nie trzeba rysować takiego graka, tylko można rysować coś takiego, nie wiem, takie coś. O, taki wóz. Ja w to kiedyś grałem i ten wóz jest dobry w miarę, widzicie? Znaczy teraz są proste poziomy, bo odinstalowałem tą grę. Czekajcie, jeszcze zrobię. Zrobię taki pokręcony. Jedno koło się odczepiło, więc trochę, trochę przypał. No to wygram, jak to wygram, to jest cud jakiś. O wiem, rozpędzę się. Ło, ale... No niestety, nie, takie coś nie odpowiada, to nie jest zbytnio dobre. Ale ten, o, witaj reklamo. Można inaczej rysować. O, no super. Teraz, dobra, na szczęście nie. O, coś takiego, pamiętam, coś takiego może jest być fajnego. I połączyć z kółkami. I możemy zrobić jakąś, no coś takiego. I fidget spinner trochę wyszedł. <clears throat> Widzicie, udało się.
I w ogóle to powiedzcie, jaka gra się wam najbardziej podoba z tego odcinka. Na razie jak mi to chyba pierwsza gra. Jeszcze jest trzecia, ale to wy ocenicie. Na razie nie oceniamy gry. Okej. Dobra, odpaliła się ta gra. Miałem trochę przez chwilę problem z jej odpaleniem. No i tutaj rysujemy, żeby trafić w człowieka. Polecam wam gry od tego studia, ale nie muszą być to normalne rysunki. Mogą to być pokręcone rysunki, na przykład coś takiego. I potem tu polecieć, jak nie wiadomo, no. I w niego wycelować. Jest dla mnie fajne, że tutaj nie ma ograniczeń do rysowania. Jak widzicie, można stroje, a mi nie zapisało, okej. Bo ja miałem strój Steve'a z Minecrafta, <laughs> ale mi nie zapisało. Spoko. Dobra, i teraz róbmy jakieś najbardziej pokręcone rysunki, żeby było jak najlepiej. Znaczy jak najśmieszniej. Czemu? Aha, dobra, bo ścianę wycelowałem. Ściany nie wolno wycelować, bo tak średnio bym powiedział się potem dzieje. Dobra. Okej. Jeszcze tutaj, tutaj, tutaj i tu. Mam nadzieję, że nie w ścianę. O, ale w szyję dostał. No i fajna gra. Ta jest chyba też fajna. O, rulet. Dospina. I Mario chcę, ja chcę Mario. Może? Byłem blisko. Dostałem. A ta gra jest powiązana, bo to jest gra od studia Playgendary. Jest taka inna gra, może wam ją pokażę, jak będziecie chcieli, gdzie są podobne ludziki, podobne bronie są. To jest fajne studio dla mnie, które ma dużo reklam, ale w końcu jest darmowa gra. Jakoś inne gry umią to rozwiązać bez reklam. Przykłady: Pokémon Go, Brawl Stars, Ruby, Among Us. Znaczy Among Us są reklamy, ale nie tak często jak na przykład w takich grach jak ta. Dobra, i w głowę będzie. Jej. Dobra. O, jeszcze to wam pokażę, to jest też ciekawy aspekt tej grze. Można odblokować inne paczki, ale nie będziemy reklam oglądać na odcinkach. Dobra, no to wszystkie gry. Do widzenia.